Oh, Patodelic.
Wszyscy by chcieli ją, ale ja mam ją. Ona jest ze mną, zachwycona jest mną i Warszawą, zwłaszcza kiedy jest ciemno. Lubi mnie jakim jestem, lubi moje miasto przez ten i nie nudzi mnie, bo mówi coś z sensem. Nie ma mowy, żeby miała pretensje.
W pierwszym klubie A, w drugim klubie A, w trzecim klubie ała, ała, o. W pierwszym klubie A, w drugim klubie A, w trzecim klubie ała, ała, o.
Każda inna to szukanie dla mnie. Z każdą chwilą chcę jej coraz bardziej. Ona była ze mną, kiedy byłem na dnie. Dam jej wszystko, czego chcę, teraz kiedy hajs jest. Kiedy hajs jest, one piszą i tęsknią. Kiedy wchodzę w klub, machają pupą pod tempo. Kiedy wychodzę, chcą jechać do domu ze mną. Ale ty z tą gębą? No na pewno. Ja jestem tylko z nią i moich ludzi krąg. Twoja dupa szuka fiuta i ni mini mani mo. Ja nic nie poradzę, ziom, że się tak przewija o. Na moje szczęście zakochałem się w muzyce, to ta jedyna, z którą total nie odpływam. Ona mi da je, czego nie może mi dać żadna ruda, czarna ani blondyna. Chcieli ją, chcieli ją. Wszyscy by chcieli ją, ale ja mam ją. Ona jest ze mną, zachwycona jest mną i Warszawą, zwłaszcza kiedy jest ciemno. Lubi mnie jakim jestem, lubi moje miasto przez ten i nie nudzi mnie, bo mówi coś z sensem. Nie ma mowy, żeby miała pretensje.
W pierwszym klubie A, w drugim klubie A, w trzecim klubie ała, ała, o. W pierwszym klubie A, w drugim klubie A, w trzecim klubie ała, ała, o. Trochę szkoda, że mało chcę do dzioba tego tłustego lola, którego w kieszeni chowam, żeby ochrona nie mogła mi go znaleźć, by później mnie wykopać i kazać iść dalej. Lubię się delektować tym ruchem bioder i wylać na nie browar, niż ciągle lać wodę. Co będzie potem, pozwól, popłyniemy wspólnie i jednym głosem błagać, wytrzyma jeszcze później. Po wszystkim spuszczę odrobinę stonu i na luzaku pójdę nagrać to u tych ziomów. Pato, pato, patodelic. Jakbyś się mnie pytała, mada, mada, fuckadelis. Jak lubisz wedel, dawaj. Nie bądź nieśmiała, na tym polega spontan i kiedy będziesz mnie słyszała, wiesz, że znowu oddam tobie serducho pod te kolejne bity, bo nie każdy tak jak my robi te hity. Uh, nie każdy, nie każdy.
Chcesz ją? Chcesz ją? To masz to, masz to.
Wszyscy by chcieli ją, ale ja mam ją.
Uh, yes.
Ona jest ze mną, zachwycona jest mną i Warszawą, zwłaszcza kiedy jest ciemno.
Mm.
Lubi mnie jakim jestem, lubi moje miasto przestępstw i nie nudzi mnie, bo mówi coś z sensem. Nie ma mowy, żeby miała pretensje.
W pierwszym klubie A, w drugim klubie A, w trzecim klubie ała, ała, o. W pierwszym klubie O, w drugim klubie O, w trzecim klubie ała, ała, o.
Wbijam w pierwszy klub, widzę pełno dup. Urban hip-hop gra, bitch don't kill my vibe, ej kocie. Siedzisz mi tu dzisiaj w głowie, nie znam słów, lecz cały czas banglasz tu, nie przez procent. Ja jestem z nią, wszyscy chcieliby, ona ma w sobie coś. To drunken love, pożądanie to, ja czuję ją jak... I choć często jej nie kumam, ona kusi mnie. Często się wkurwiam, ona zawsze jest. Uzależnia jak koka, trzymam rytm, podkładam w ciebie, swój wokal jest ze mną. Ty chciałbyś ją, lecz brak ci stylu, brak ci flow. To jest pato ziom na melanżach delik, pato motherfucker delik, delik, delik.
Wszyscy by chcieli ją, ale ja mam ją. Ona jest ze mną, zachwycona jest mną i Warszawą, zwłaszcza kiedy jest ciemno. Lubi mnie jakim jestem, lubi moje miasto przestępstw i nie nudzi mnie, bo mówi coś z sensem. Nie ma mowy, żeby miała pretensje.
W pierwszym klubie A, w drugim klubie O, w trzecim klubie ała, ała, o. W pierwszym klubie O, w drugim klubie O, w trzecim klubie ała, ała, o.
Bo każda inna to szlam, każda inna to szlam.